Pokażę wam sztuczkę, jak sprawić, żeby kotek się pojawił w waszym domu. Patrzcie uważnie. Dyzia! No chodź. Dobrze, jak już przyszłaś, to dostaniesz ciasteczko takiego. Siemka, ja jestem Adacho i biorąc pod uwagę to, że jesteśmy w mandze Dragon Ball Hakai, to nie wiem, dlaczego wam pokazałem tutaj kotka, ale jak można nie kochać kotka? dwudziesty siódmy rozdział mangi Dragon Ball Hakai. Dyzio, ja cię tutaj na chwilę tylko wziąłem, bo nie chcę brać innego krzesła, dobrze? Chyba że bardzo ci tutaj będzie wygodnie. No dobrze, dostaniesz jeszcze jedno. dwudziesty szósty rozdział mangi Dragon Ball Hakai zakończył się tym, co... A możesz nie gryźć palca? Zakończył się tym, co widzimy, czyli Goku obudził się po walce od, ostatnio z Odisu i powiedział, że... Dobrze, wiecie co? Ja, ja tutaj siadam obok ciebie. Obudził się <laughs> po walce z Odisu i powiedział, dobra, w takim razie następnym razem już nie przegram. Jeśli chodzi o pozostałe wątki, to chyba ten, który ekscytuje mnie najbardziej, to to. A mianowicie Vegeta stojący na skałce, który okazało się, że zapomniał w ogóle, jak mówi się po polsku. Zapomniał, <laughs> zapomniał, jak mówi się po polsku, bo okazało się, że po tym, jak walczył z, z Golden Coolerem w szóstej formie po kisielu, przyleciał, w sensie ukazało się, że Kibito go y, odrodził, przyleciał. Jeszcze chcesz, ale tu naprawdę nic już nie ma. I jak Kibito go uzdrowił, Vegeta przyleciał, stoi na skałce od tego czasu i nic do tej pory nie powiedział. Także być może po prostu, tak jak tutaj widzimy, zazdrości Gokiemu, że Goki jest taki silny, a Vegeta nie jest taki silny. Dobrze, to jest ostatnie ciasteczko, jakie dostajesz. Jak sami dobrze wiecie, często na pierwszym panelu są już jakieś delikatne spoilerki, także ja na początku nie... Ja już nic nie mam, Dyzia, wiesz? Także zaczęliśmy sobie oglądać dwudziesty szósty, w zasadzie jego końcówkę. Także teraz razem z wami przejdę do samej góry strony, kliknę tutaj, proszę państwa, przejdę do spisu treści. O, zobaczcie, czyj to jest ten komentarz. Eltharison. No nie wierzę, zobaczcie, to jest mój widz. Hi, I just wanna say this manga is awesome, can't wait for the next chapter. I know it because Adacho from Poland. I Gustavo Hakai napisał thanks. Nie wierzę, Eltharison jest tutaj reprezentantem. No dobrze, rozdział dwudziesty siódmy, zobaczmy, jak jest zatytułowany War Council. O, proszę, jakie spotkanie tyczące się wojny. Została tutaj zwołana rada tycząca się wojny, ponieważ jesteśmy w Pałacu Zeno i mało tego, ten rozdział jest jeszcze zatytułowany, w sensie ma w części tytułu Part jeden, czyli część pierwsza. Jak sami dobrze wiecie, Odisu zapowiedział wojnę, dał nam sześć miesięcy, nam, czyli naszym protagonistom, na przygotowanie się. Troszeczkę zajechało to Dragon Ball, Dragon Ballem Kakumei, ale taki wątek jak najbardziej przyjmę. Zobaczcie w ogóle, wszyscy bogowie zniszczenia klękają, aniołowie nawet klękają, a Paikuhan sobie stoi z założonymi rękoma jako jedna z najważniejszych postaci w tym całym uniwersum. Daishinkan coś tam mówi, Zenony w tle siedzą, a Paikuhan stoi z założonymi rękoma, nieźle.
Nieźle się ustawił, co? Jeszcze niedawno nie był w ogóle kanoniczny, a teraz już w ogóle na, na, na ty z Daishinkanem. Więc podsumowując, wszystkie informacje, które do tej pory mamy, mówi Daishinkan, to to, co następuje. Tak wyglądał finałowy rezultat ostatniej, ostatniego konfliktu, jaki mieliśmy przeciwko niebiańskim magom. Daishinkan pstryka i wyczarowuje Telebim. Brajin, wielki mag pieczęci, jeśli mogę tak powiedzieć, Seals, no to raczej bym to przetłumaczył jako pieczęcie. Porwał Zuno, czyli wszystko wiedzącą istotę, która żyje we wszechświecie siódmym. Cieszę się, w sumie mamy tutaj takie fajne podsumowanie, bo tak jak pamiętacie, ostatnio ta manga Dragon Ball Hakai bardzo często opowiadała, w zasadzie przez ostatnie wiele rozdziałów opowiadała o walce Goku i Vegety i to też nie Goku i Vegety, co ja gadam, Goku i Odisu. Vegety tam akurat nie było. I przez to, że nasza uwaga mogła być skupiona tylko na jednym wątku, to mogliśmy trochę zapomnieć, co działo się ostatnio. Także teraz w formie takiego przypomnienia mamy tutaj przedstawione te wydarzenia, które Daishinkan przedstawia również bóstwom ze wszystkich wszechświatów. Lauder, wielki mag pieczęci. To też jest wielki mag pieczęci? Great Mage of Seals, no tutaj tak samo się nazywa, taki sam ma tytuł. I ten Lauder próbował porwać dwie istoty, które są w posiadaniu rozdzielonej już mocy części Majin Buu. Ale Beerus go powstrzymał. Czyli chyba też tutaj się to tyczy Uba, prawda? Beerus go powstrzymał i to jest ten jaszczur. Zorki, wielki mag iluzji, wyprowadził pierwotną bestię Kalimora z Wszechświata jedenastego. To jest ten wątek, w którym widzieliśmy Jirena. Tyra, wielki mag wojownik, zabrała kokon pierwotnej bestii Hacza od Liquira. Liquir to w takim razie powinien się spowiadać z tego, czyli Bóg zniszczenia ósmego wszechświata, nie piątego, prawda? Nie będę już teraz sprawdzał, to raczej ósmy wszechświat. I Odisu, wielki mag elementów, zabrał kokon pierwotnej bestii Hiru od Son Goku. I teraz Son Goku powinien się spowiadać. Czyli mamy kilku, tak naprawdę ilu o, y, tych magów złych. Odisu to jest ten oczywiście już, którego bardzo dobrze znamy. Tyra to jest ta babka. Zorki to jest ten Sumo. Jak się nazywała ta postać z Tekkena, która była tym Sumo? Wiecie, o kogo mi chodzi, nie? Kto grał w Tekkena? Ganryu. Jak zobaczyłem jego głowę, to od razu mi się przy, y, przypomniała jego ksywka. Ganryu. Także Ganryu, y, osoba, która przypomina Ganryu z Tekkena, osoba, która przypomina Varana z Komodą również jest, czyli mamy już w sumie czterech i jest jeszcze Brajin, czyli w sumie pięciu, tak by tutaj to było. Dodatkowo Daishinkan mówi, że jeszcze udało im się zniszczyć super smocze kule, ale nie wszystko okazało się być porażką. Co tu w takim razie jeszcze, jakie może być pocieszenie w takiej sytuacji? Nie wiem, dostałeś kupon na dwadzieścia procent mniej na sandały w C T C? Jakie może być pocieszenie w tej całej sytuacji? Pierwotne bestie są u magów, Goku został pokonany, super smocze kule nie istnieją, praktycznie nikt nie jest w stanie nic zrobić. Ale to nie wszystko, mówi Daishinkan, znany również jako Klaudiusz Sefkowicz. A, no tak, jest jeszcze Paikuhan. Paikuhan, a w zasadzie nie sam Paikuhan, tylko niebiańscy strażnicy. Im udało się od, odzyskać kokon Janemby i kokon z oryginalną mocą Majin Buu. No i tak jak wspomniałem wcześniej, Beerus powstrzymał te osoby, które ścigały cele, które posiadają moc Majin Buu. Czyli tutaj widzimy, jak Beerus ratuje Uba, okej. Well, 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 mówi Beerus, cóż, cóż, czyli wygląda na to, że mimo tego, że jestem jebany ze wszystkich stron i mnie tak obrażacie, to jednak ja jestem jedynym bogiem, który wytegował się z tego, z obowiązku, nie? Wywiązał się z obowiązku, mówi Beerus. Liquir, patrzcie jaki wściekły. Belmod tak samo, no bo Belmod tak naprawdę... I Goku nawet się wścieka, bo Goku tam jest. No tak, przecież Goku jest bogiem zniszczenia. Myślałem, że jeszcze na Ojomie leży, ale wszystko już chyba w porządku. Liquir, Belmod i Goku wściekli. Teraz, kiedy pełen raport został już złożony, wierzę, że wszyscy macie już lepsze zrozumienie całej sytuacji. I dlatego pan Pikon jest tutaj, żeby jeszcze rozjaśnić wasze ewentualne wątpliwości. Paikuhan jeszcze przyszedł tutaj po prostu tłumaczyć bogom zniszczenie, jak wykonuje się ich robotę. Jak ja bym był na miejscu Goku na przykład, to zapytałbym Paikuhana, jakim cudem on dostał się do kanonu. <laughs> Jakim cudem on z niekanonicznej postaci stał się główną postacią tutaj na tym spotkaniu? Nie no, żartuję, nie jest w kanonie. Zrobię co w mojej mocy, żeby poinformować ich w jak najlepszy sposób. Panie Paikuhanie, mówi futrzak. Nakarmiliście dzisiaj swojego futrzaka? Mój futrzak został nakarmiony przed chwilą ciasteczkami. Pozwolisz, że ja zacznę, jeśli chodzi o pytania. Chciałbym dowiedzieć się, w jaki sposób niebiańscy magowie zostali uwolnieni. Wiesz, o co chodzi. Niebiańscy strażnicy trzymali ich w więzieniu przez tyle lat, niezliczone lata. Dlaczego to stało się akurat teraz? O Chryste, panie. Jin zezłoszczony pyta, to jest bodajże Bóg dwunastego Wszechświata zniszczenia. Powiedziałeś na naszym ostatnim spotkaniu, że strażnicy byli złapani w momencie słabości. Co to konkretnie miało znaczyć? Paikuhan odpowiada, że żebyście zrozumieli, w jaki sposób to się stało, najpierw wytłumaczę wam, w jaki, w jaki sposób pięć wielkich niebiańskich magów zostali zapieczętowani, w jaki sposób oni w ogóle zostali uwięzieni. Z tego, co tutaj widzę, to Super Shenlong miał coś z tym wspólnego. Jak prawdopodobnie wiecie, dawno, dawno temu, wiele lat temu, magowie zaatakowali tę rzeczywistość z wielką przemocą w próbie otrzymania kokonów pięciu pierwotnych bestii. Bogowie połączyli swoje siły, żeby ich pokonać, ale było bardzo trudno to uczynić ze względu na to, że mieli oczywiście wielką moc, mowa o magach, ale również dysponowali bardzo zręcznymi i trudnymi do przełamania magicznymi trikami. Nie widziałem wtedy innej opcji na pokonanie magów, więc ja, który wtedy byłem bogiem zniszczenia siódmego wszechświata, nie muszę wam tego przypominać, bo to jest dosłownie niesamowite, Paikuhan jest byłym bogiem zniszczenia siódmego wszechświata, jakby ktoś się zastanawiał. Zdołałem użyć zaawansowanej pieczętującej techniki na nich, ale w zamian musiałem poświęcić całą swoją życiową moc. Udało mi się zapieczętować pięciu niebia... Paikuhan sam zapieczętował pięciu magów, mimo tego, że teraz oni są tak silni, że wszyscy bogowie nie są w stanie sobie z nimi poradzić. Przecież Paikuhan to jest jakimś... Ja się nie dziwię, że on stoi z ziomeczkiem swoim Daishinkankiem, no nie, jak oni dosłownie są prawdopodobnie tak samo silni. Ale jak wiecie, pieczęć potrzebuje pojemnika, gdzie to pieczętowanie może się odbyć. No to jest akurat zrozumiałe, jak w przypadku Mafuby musimy mieć też jakby szybkowar albo cokolwiek innego z pieczęcią, więc jakiś pojemnik był potrzebny. A widzicie, i tutaj do gry wkroczyły super smocze kule, żeby uwięzić, żeby uwięzić istoty o tak ekstremalnej mocy w jakimś pojemniku, musieliśmy stworzyć za pomocą super smoczych kul specjalne pudełko. To jest to pudełko, które może Spock znalazł na plaży, to żółte pudełko. Pamiętacie? W Star Treku przerobionym? A widzicie, i teraz wszystko się łączy. I to było w pierwszym odcinku, pamiętacie? W pierwszym rozdziale w zasadzie. Super Shenlong stworzył to pudełko, które nazwaliśmy pieczętującym pudełkiem.
Paikuhan, powiedz, że to nie ty wymyślałeś tę nazwę. No ale nieważne. W- ważne, że robi swoją robotę to pudełko. No i okazuje się, jak możemy się domyślić, że to pudełko zostało stworzone jako ekstremalnie wytrzymały, magiczny kontener, w którym można było przechować tych magów. No i w ten sposób magowie tam zostali zapieczętowani, a y, rzeczywistość Zeno zostało, została oczyszczona z tego zagrożenia. Goku już podnosi rękę z pytaniem, ja to bym zjadł batona. Pozdro dla kumatych. Nie, naprawdę Goku ma jakieś pytanie. Mam nadzieję, że to nie będzie pytanie w stylu mogę wejść do toalety. Mam pytanie. Jako że użyliście super smoczych kul, żeby pokonać magów, nie pokonać, żeby ich, no okej, dobra, pokonać w skrócie mówiąc, ale żeby ich zapieczętować. Żeby stworzyć pudełko w zasadzie. Czajcie bazę? Macie super smoka, który jest w stanie spełnić każde życzenie. Życzycie sobie pudełka. Widziałem ostatnio w Biedronce takie fajne pudełko, ale nie miałem akurat przy sobie pieniędzy. To poproszę super smoka, który jest w stanie spełnić każde życzenie, żeby mi takie pudełko dał. Czemu nie mogliście po prostu poprosić super Shenlonga, żeby... O, Goku, najgorsza osoba, jaką znasz, ma dobry argument. Mam pytanie, skoro mieliście moc super smoczych kul, dlaczego sobie nie zażyczyliście, żeby po prostu ci magowie zniknęli? Przecież to byłoby prostsze, prawda? To nie było możliwe. No oczywiście, że nie było możliwe, bo jednak okazuje się, że super smoczy smok, który może robić wszystkie smocze życzenia, akurat tego smoczego życzenia nie mógł zesmoczyć. No dobra, ale dlaczego? Przecież super Shenlong może zrobić wszystko, prawda? Pyta Goku, który nagle stracił twarz. Stracił twarz to już po walce z Odisu. Tak, to teoretycznie prawda, że Shenlong super jest w stanie zrobić wszystko. Jednakże są zasady, które tyczą się używania super smoczych kul. Nie pójdę w detale, a nie będę teraz ci mówił detali, bo to nie jest y, główny punkt tego spotkania. <laughs> Na skróty tutaj ktoś poszedł, ale w skrócie mówiąc, od momentu, w którym moc Super Shenlonga została użyta, żeby zapieczętować Zarata, zostało kompletnie zabronione przez Zalamę, oryginalnego stworzyciela Super Smoczych Kul, żeby kule były używane do celów, które w, wplątują w to inne rzeczywistości. Co masz na myśli, mówi Goku. Pyta w zasadzie. Powiem to w skrócie, żebyś zrozumiał. Odkąd Zarat został pokonany, Super Smocze Kule po prostu nie mają bezpośredniej mocy na stworzenia, które pochodzą z innych rzeczywistości, bo jak dobrze wiecie, w tej mandze to działa tak, że to multiversum, które znamy, jakby z oryginalnego kanonu, prawda, czyli dwanaście wszechświatów, nad którymi rządzi Zeno, to nie jest jedyna rzeczywistość. Są inne rzeczywistości, czyli tak naprawdę Zeno ma swoje podwórko, ale są też inne podwórka, na który, nad którymi rządzą inni, powiedzmy, omnikrólowie. To znaczy, że Super Shenlong nie jest w stanie stworzyć, zniszczyć, ani zmienić czegokolwiek, co nie należy do rzeczywistości Zeno. Paikuhan kończy tę wypowiedź mówiąc, że no właśnie ze względu na to nie mogliśmy jakoś tam ich tam zabić, czy cokolwiek im zrobić, więc po prostu zrobiliśmy pudełko. <laughs> Tadeusz Pudełko, Wiedźmin. Lord Goku, o, Vados się odzywa. Ja, ja ci to wytłumaczę w domu. Pozwól y, Paikuhanowi Mówić dalej. No dobrze, mówi Goku. <laughs> Vados ucisza Goku, ja ci to wytłumaczę w domu. No tak, w sumie Paikuhan nie powiedział, jakim cudem oni się wydostali. Słuchamy dalej. Cóż, to pieczętujące pudełko faktycznie spełniało swoją rolę i było w stanie zapieczętować tych magów, ale cały czas pudełko było pod presją ze względu na tę moc magów, która była uwięziona. No i wraz z upływem czasu moc pudełka spadała. Kiedy prosiliśmy o to pudełko Super Shenlonga, nie wiedzieliśmy, że magowie z czasem będą osłabiać to pudełko, ale nie pytaliśmy też o to, żeby to pudełko miało nieskończoną moc. A, to łatwe, nagle mówi Goku, który przed chwilą został troszeczkę stemperowany, ale znowu się wyrywa. Więc powinniście byli poprosić po prostu Super Shenlonga, żeby dał temu pudełko nieskończoną moc. To też nie było możliwe, mówi Paikuhan z uśmieszkiem. No dobra, no ja już nic nie rozumiem, mówi Goku. Nie mogliśmy tego zrobić z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że wtedy Super Smok działałby na pudełko, a w pudełku byli magowie, więc generalnie Super Shenlong też pośrednio działałby na magów, a ze względu na to, co ostatnio wytłumaczyłem, Super Shenlong nie był w stanie wpływać na byty z innych rzeczywistości, więc to jakby było działa- to byłoby działanie bezpośrednio albo no w zasadzie pośrednio przeciwko tym bytom. Druga sprawa jest taka, że w momencie, w którym to pudełko powstało, stało się ono reliktem niebiańskich strażników, a my, niebiańscy strażnicy, żyjemy w niebiańskim świecie, który nie należy do żadnej z siedmiu rzeczywistości, więc to również by wykraczało poza moc Super Shenlonga, bo to nie jest rzeczywistość Zeno. W takim razie co zrobiliście, pyta Goku. My, niebiańscy magowie, stworzyliśmy <laughs> magiczny obiekt, bateryjne pudełko. Specjalne pudełko, które było napędzane naszą mocą, a potem wsadzało tę moc do pudełka tego pierwszego. <laughs> No kurwa, kto to w ogóle wymyślił? No ja nie wierzę. Co to jest w ogóle za historia? Wymyśli, przecież to są pudełka z portala, może to jest, mówią, jak powstawała gra Portal. Czyli stworzyli bateryjkę, która była wkładana do tego pudełka i ona była napędzana mocą niebiańskich strażników. Kiedy bateria się kończyła, kiedy moc w baterii się kończyła, my, niebiańscy strażnicy, się zbieraliśmy, jesteśmy bardzo potężni, więc po prostu je, te baterie napełnialiśmy z powrotem energią. Ale proces ładowania tej baterii był bardzo męczący i osoby, które uczestniczyły w nim, musiały wziąć kilka dni urlopu. <laughs> Kilka dni potrzebowały na odzyskanie swoich sił. Innymi słowy, za każdym razem, kiedy bateria była odnawiana, my, niebiańscy magowie, nie, pfu, niebiańscy strażnicy, byliśmy bardzo osłabieni. Heles zwraca uwagę na to, że to był idealny moment, żeby was zaatakować. Dokładnie, ale to nie znaczy, że myśmy byli nieprzygotowani. Przede wszystkim nie wszyscy strażnicy brali udział w rytuale ze względu na to, żeby część pozostała w pełnej mocy w razie W. Poza tym drugim zabezpieczeniem było to, że tylko my znaliśmy datę napełnienia tej baterii, także nikt jakby nie mógł czyhać na nas, nie? Quitela dochodzi do wniosku, który potwierdza Paikuhan, że osobą, która zaatakowała, Był ktoś z wewnątrz. Jedyna osoba, która wiedziała o tym momencie słabości, to był zdrajca, który czaił się w stru-, w, wśród niebiańskich strażników. Napastnik zainicjował atak w momencie, w którym strażnicy byli osłabieni. Jego intencją napastnika było to, żeby powstrzymać baterię przed włożeniem, przed byciem włożonym do tego pudełka, ponieważ działa to w taki sposób, że jeśli ta bateria zostanie już umieszczona, to jest to zrobione w taki sposób, że przez jakiś czas, aż do momentu, kiedy się nie rozładuje, nie może być wyciągnięta. Czyli to widzieliśmy w pierwszym rozdziale, pamiętacie? Oni próbowali włożyć tę baterię do, do tego pudełka, ale im się to nie udało zrobić. Kurwa, aż się ciemno zrobiło dosłownie. Nasz mistrz Anzen był bardzo blisko do ko-, do wypełnienia tej misji, ale niestety został zabity tuż przed tym. Na to również wskazują wszystkie dowody, które tam znaleźliśmy. Rumshi, czyli Bóg zniszczenia dziewiątego wszechświata, mówi: mówisz tak, jakby cię tam nie było. No nie było mnie tam, odpowiada Paikuhan. Ja i dwójka innych strażników, którzy nie brali udziału w tym rytuale, byliśmy wysłani na inne misje. Jesteśmy jedynymi strażnikami, którzy przeżyli. Czyli jest Paikuhan, jest Colonel Sanders z K F C i jest jakiś tutaj Saiyanin, podobny do Saiyanina przynajmniej. Mosko nagle się odzywa, też Bóg zniszczenia trzeciego wszechświata. Mosko mówi, że to jest zbyt duży przypadek, że akurat waszej trójki nie było, że to jest przypadek za duży, ja nie wierzę w to. Pyta również, czy już wiecie, który, y, strażnik jest odpowiedzialny za zdradę. Fakt, że ja i dwóch innych strażników nie braliśmy udziału w tym rytuale, nie jest faktycznie przypadkiem. Zgodnie z tradycją czwórka strażników nie bierze udziału w rytuale. To znaczy, że tw-, czwórka z nas utrzymuje pełną moc, a ich zostało trzech, czyli ten czwarty zdradził. Kim on był? Krótko przed naszym rytuałem, przypadkowo trzy alarmy dotyczące trzech misji rozległy się, co sprawiło, że nasza trójka musiała odlecieć. A, mówi Sidra, Bóg zniszczenia dziewiątego wszechświata. Pozwól, że zgadnę. Okazuje się, że czwarty strażnik, który miał z wami tam być, nie dostał alarmu, nie musiał nigdzie lecieć, prawda? I on był zdrajcą. Tak, my niebiańscy strażnicy, tak jak, tak jak wszyscy bogowie, z, którzy żyją w niebiańskim świecie, pochodzimy z różnych rzeczywistości. Na przykład ja, Paikuhan, urodziłem się w rzeczywistości Zeno. Ale ten inny strażnik urodził się w rzeczywistości Zarata. Żartujesz sobie, prawda? Mówi Arak. Zostawiliście z pełną mocą tę osobę, która prawdopodobnie była najbardziej zainteresowana uwolnieniem niebiańskich magów i Zaratę? Kurwa, aż się jasno zrobiło. Gdyby to ode mnie zależało, nie podjąłbym takiej decyzji, ale mistrz Anzen miał bardzo czyste intencje i ufał bezgranicznie osobom, które były pod nim. Ten strażnik, który nas zdradził, był oddany naszej sprawie i służył nam przez tysiące lat, przez setki tysięcy lat. Po tylu latach służby, oczywiście, że zyskał zaufanie naszego mistrza i zaufanie wśród innych strażników. W międzyczasie zobaczcie na Zeno, który siedzi tam w tle i myśli: kiedy będzie mój Happy Meal? Spokojnie, panie, zaraz kończymy, zaraz już pojedziemy. Dobrze, ale czy ten pojedynczy strażnik byłby w stanie pokonać innych, wszystkich sam? Mam na myśli to, że powiedziałeś, że okej, po ładowaniu tej baterii byliście osłabieni, ale na tyle osłabieni, żeby jeden strażnik pokonał resztę sam? Paikuhan odpowiada, że wątpi, żeby jeden strażnik był pokonany, jeden strażnik był w stanie pokonać wszystkich innych, nawet jeśli byliby oni osłabieni. Ale robi się ciekawie, Bardzo mi się podoba, że to jest tutaj w taki sposób tłumaczone. Potrzebowałem takiego rozdziału. I myślę, że wy też. Nadal to badamy, w jaki sposób konkretnie to zrobił, ale jeśli miałbym się wdawać tutaj w szczegóły, to, to zajęłoby to nam za dużo czasu, więc po prostu póki nie będziemy mieli konkretów, to nie będziemy tutaj y, mącić. Jeśli pozwolicie mi wyrazić swoją opinię, chciałbym po prostu pominąć tę część i chciałbym przeskoczyć do miejsca, w którym będziemy mogli udzielić jakieś konkretne odpowiedzi, a nie tylko prowadzić jakąś dedukcję. Liquir jest wątpiący. Bóg zniszczenia Liquir, który przed chwilą wcześniej, znaczy przed chwilą został obrażony przez Beerusa, mówiąc, że nie dotrzymał swojej, e, swoich obowiązków. Mówi Paikuhanowi, nie do końca się z panem zgadzam, panie Paikuhanie. Chciałbym posłuchać więcej na temat tego wewnętrznego śledztwa niebiańskich strażników. O, Zeno się odzywa, wow. Zeno, <laughs> Zeno mówi, ta cała konwersacja zaczyna się być, robić nudna, ta? Nie chcę jej przedłużać. Ja też nie chcę, mówi drugi Zeno. Mówmy tylko o tym, co, się, co ma znaczenie. Prze- przepraszam za moją sugestię, wielki Zeno. A ja też bym chętnie posłuchał na temat tego, jakim idzie w tym śledztwie. Może się okazuje, że jednak oni nie są tacy dobrzy, może coś ukrywają, może Paikuhan jednak jest zły. No dobrze, w takim razie to jest ważne pytanie, nagle odzywa się Beerus. Dlaczego mag, który pojawił się na planecie Ziemia w moim wszechświecie, wyglądał jak Taron? Taron, czyli waran z Komodą. Faktycznie, no przecież mówiłem, że on wygląda jak Taron. Taron, czyli były bóg zniszczenia siódmego wszechświata, mistrz Beerusa. Tak samo przecież Odisu to był Anzen. Odisu przejął ciało Anzena, a gościu jakiś inny bóg przejął, yy, mag przejął ciało Tarona. I nie tylko przejął jego ciało, wygląda na to, że miał również jego wspomnienia. Powiedziałeś mi, że mistrz Taron umarł podczas ataku, który spadł na strażników. W takim razie jak to wytłumaczysz? Pozwól, że postawię sprawę jasno, Paikuhanie. Nie lubiłem cię od samego początku. Więc albo dasz mi dobre wytłumaczenie, które wytłumaczy mi to, dlaczego nasz przeciwnik miał wspomnienie i wygląd mojego mistrza, albo sprawię, że za to zapłacisz, mówi Beerus. I to jest koniec tego rozdziału. Och, powiem wam, że tak jak w tym rozdziale wydawało mi się, że będziemy mieli bombę informacyjną, ale bogowie zniszczenia i generalnie cała reszta będzie słuchać Paikuhana, więc ten rozdział będzie po prostu taką przypominajką, oczywiście w fabule też, w sensie tam dla, tam, dla tamtych osób, ale głównie dla nas, dla czytelników, to będzie taka przypominajka, rozdział, który nam po prostu całą sytuację jeszcze raz przedstawi w klarowny sposób. To nie sądziłem, że oni zaczną tutaj jakby wątpić w, w wiarygodność Paikuhana. Ale zwróćcie uwagę w sumie na to, co mówił Odisu. Odisu mówił, że ciało przejął Anzena i że nie jest w stanie wykorzystywać jego pełnej mocy, więc jeśli Odisu przejął ciało Anzena, to znaczy, że inni bogo, inni e, niebiańscy magowie, ci źli, no też raczej mieli takie możliwości, więc to nie jest kwestia tego, że Paikuhan może coś ukrywać, tylko że niebiańscy magowie mają prawdopodobnie umiejętności przechwytywania ciał. Tylko teraz pytanie, skoro Taron umarł, To nie jest tak, że ciało Tarona zostało zamienione, więc Taron jeszcze tam gdzieś żyje. On z martwego ciała zrobił użytek i jeszcze przejął jego wspomnienia. To jest najbardziej niesamowite. Paikuhan tutaj wygląda, jakby był podstawiony pod ścianę przez bogów zniszczenia i ich pytania, ale wydaje mi się, że może mieć na to wytłumaczenie. Bo to oczywiście wygląda podejrzanie, dlaczego nagle były mistrz Beerusa nie dość, że żyje, to jeszcze ma jego wspomnienia, czy tutaj jest coś ukrywane? No ale nie wiem, wydaje mi się, że bogowie mają, fu, magowie mają po prostu umiejętności przechwytywania ciał i nawet jeśli one są martwe, to są w stanie zrobić z nich użytek. Tyle jeśli chodzi o ten rozdział. Dzisiaj mniej akcji, a więcej informacji. Takie rozdziały też są potrzebne, zwłaszcza po tym, co ostatnio mieliśmy z walką Goku i Odisu. Cieszę się, że taki rozdział się pojawił. Bardzo, bardzo było to potrzebne. Mi to bardzo rozjaśniło całą sytuację. Mam nadzieję, że wam też. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka. Oczywiście zachęcam do tego, żeby odwiedzić autora. Linki znajdziecie w opisie. A póki co życzę wam miłego, spokojnego wieczoru. Dla wspierających prawdopodobnie jakiegoś późnego wieczoru, bo wrzucam wam to wcześniej. Także tyle. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Ciana.